Pytania o podmiot i dopełnienie w języku angielskim. Subject and object questions in English. Wyobraź sobie sytuację, że jesteś w restauracji ze znajomymi i nagle kelner podaje komuś duży deser. Zdziwiony pytasz: Who ordered this cake? Kto zamówił to ciasto? Jest to pytanie o podmiot. A kolega mówi: to Ania. Ale ty jesteś dalej ciekawy i pytasz: What did she order before? A co ona zamówiła wcześniej? Jest to już pytanie o dopełnienie. I to właśnie są pytania o podmiot i dopełnienie. W dzisiejszej lekcji nauczysz się poprawnie zadawać takie pytania w języku angielskim. Jak mogłeś zauważyć lub nie, oba pytania zaczynają się od słówka pytającego, ale różnią się strukturą. W jednym pytaniu mamy operator, a w drugim nie. W jednym pytaniu zmieniamy szyk zdania, a w drugim nie. I właśnie te różnice są sednem tematu, o którym Ci dziś opowiem. Przypomnijmy sobie, jakie typy pytań występują w języku angielskim. To pozwoli lepiej zrozumieć, dlaczego pytania o podmiot i dopełnienie rządzą się swoimi prawami. W angielskim mamy kilka głównych rodzajów pytań. Są to pytania ogólne, czyli takie zamknięte yes-no questions, czyli takie, na które można odpowiedzieć tak lub nie. Na przykład do you like Pepsi? Lubisz Pepsi? Są to też pytania szczegółowe, czyli WH questions. Zawierają zaimek pytający who, what, where, when, why, how i tak dalej. I wymagają konkretnej odpowiedzi, na przykład what do you want? Co lub czego chcesz? Są również pytania rozłączne, czyli question tags, na przykład you're tired, aren't you? Jesteś zmęczony, prawda? Lub jesteś zmęczony, czyż nie? I są również pytania pośrednie, czyli indirect questions. Są grzeczniejsze, często używane w sytuacjach formalnych. Na przykład Can you tell me where he lives? Czy możesz mi powiedzieć, gdzie on mieszka? Dla wyjaśnienia zagadnienia tej lekcji najistotniejsze są pytania szczegółowe, w których obowiązują szyk zdania, obecność operatorów oraz inne reguły gramatyczne. Czy pytamy o osobę, która wykonała czynność? Wtedy jest to podmiot, czyli subject. A czy pytamy o to, na co czynność była skierowana? Jest to dopełnienie, czyli object. Pytania o podmiot, czyli subject questions, w języku angielskim mają szyk zdania twierdzącego, co znaczy, że nie użyjemy w pytaniu czasowników posiłkowych, np. do, does, did. Tworząc pytanie, należy w miejsce podmiotu, a podmiotem jest główny rzeczownik w zdaniu, w naszym przykładzie jest to Kevin, ze zdania twierdzącego wstawić jedno ze słów pytających, tutaj akurat to jest who, a resztę zdania pozostawić bez zmian. Pytania o podmiot najczęściej zaczynają się od słów pytających, takich jak who, what, which, whose. Kevin kocha Rebekę. Kevin to jest nasz podmiot. Co robi? Kocha Rebekę. Jest to zdanie twierdzące.
I teraz mamy pytanie o podmiot. Kto kocha Rebekę? Who loves Rebecca? I to jest to, o czym wcześniej mówiliśmy. Należy w miejsce podmiotu podstawić słówko pytające. W tym przypadku jest to who, czyli kto. Kto kocha Rebekę? Who loves Rebecca? Pytamy o podmiot. I jak widzimy, pytanie o podmiot ma taki szyk jak zdanie twierdzące, tylko zamiast podmiotu mamy słówko pytające. Pytania o podmiot. Subject questions. Pytamy, kto lub co robi. Kto do ciebie dzwonił? Who called you? Co się stało? What happened? Który przycisk otwiera drzwi? Which button opens the door? Sprawdźmy to pytanie tak, jak mówiłem przed chwilą. Podmieńmy zamiast słówka pytającego, wstawmy podmiot. Tym razem zamiast Kevina jest to przycisk. Który przycisk otwiera drzwi? Which button opens the door? Wystarczy przerobić to pytanie w zdanie twierdzące i mamy: Ten przycisk otwiera drzwi. This button opens the door. I teraz pytanie o podmiot. Który przycisk otwiera drzwi? Which button opens the door? Pytania o podmiot, czyli subject questions, zawsze budujemy w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Należy zatem uważać, tworząc pytania do zdań w liczbie mnogiej czasów present simple, present continuous, past simple i past continuous. Dla przykładu mowa o present simple. Zdanie twierdzące. Odwiedzają nas każdego dnia. They visit us every day. I teraz, kto odwiedza nas każdego dnia? Pytanie o podmiot. Who visits? Pamiętajcie, tu jest ta trzecia osoba liczby pojedynczej. Who visits? Dlatego dodaliśmy s do visit. Who visits us every day? Kto nas odwiedza każdego dnia? Who visits us every day? Pytanie jak dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. A teraz przykład dla present continuous. Kto pływa? Who is swimming? Pytanie znowu w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Who is swimming? Oni pływają. They are swimming. Pomimo tego, że odpowiedź jest, że oni pływają, to i tak pytamy, kto pływa. Who is swimming? Oni pływają. They are swimming. A teraz przykład pytania o podmiot w czasie past simple. Kto był w Londynie? Who was in London? Ty byłeś w Londynie. You were in London. You were in London. I jeszcze przykład w past continuous. Kto oglądał telewizję zeszłej nocy? Who was watching TV last night? Who was watching TV last night? I możemy odpowiedzieć: They were watching TV last night. Oni oglądali telewizję zeszłej nocy.
Czyli po prostu traktuj who lub what w pytaniu o podmiot jak he, she, it. Czyli wtedy dawaj needs, is, was i tym podobne. Czyj samochód się zepsuł? Whose car broke down? Whose car broke down? Kto zabrał moje klucze? Who took my keys? Who took my keys? Co pomogło ci najbardziej? What helped you the most? What helped you the most? A co to w ogóle jest podmiot? Na przykład Shakespeare napisał Hamleta. Shakespeare to podmiot. Podmiotem jest często wykonawca czynności. W języku polskim podmiot wyrażony jest mianownikiem, czyli kto lub co. Stąd pytania o podmiot będą miały te właśnie słówka pytające, to jest kto lub co. Pytanie o podmiot. Shakespeare napisał Hamleta. Zatem pytanie o podmiot. Kto napisał Hamleta? Odpowiedź to Shakespeare. Tak samo w angielskim. Shakespeare wrote Hamlet. Who wrote Hamlet? Shakespeare. Jak widzimy, w pytaniach o podmiot wystarczy zastąpić ów podmiot słowem pytającym, to jest kto lub co. Pobierz już dziś naszą apkę TopWord na iOS w App Store do nauki angielskich top 5000 słówek. Niedługo również na Androida. Link zostawiam do apki w opisie. A teraz przejdźmy sobie do pytań o dopełnienie. Pytania o dopełnienie, czyli object questions, w języku angielskim w pytaniach o dopełnienie pytamy o osobę lub rzecz, na którą wpływa wykonywana czynność. Aby zadać pytanie o dopełnienie, musimy wykorzystać konstrukcję pytania tworzonego przez inwersję. Zatem inwersja polega na zamianie szyku zdania poprzez przesunięcie czasownika przed podmiot zdania. On jest nauczycielem. He is a teacher. Jest to zdanie twierdzące. A teraz robimy inwersję. Czy on jest nauczycielem? Is he a teacher? Jest to pytanie po inwersji, czyli is zamieniliśmy z he. Jest to pytanie ogólne, jeszcze ani nie o podmiot, ani nie o dopełnienie. Na razie jest to sama inwersja. Tym czasownikiem, który poddajemy inwersji, to czasownik to be, czasownik modalny lub czasownik posiłkowy. Ona upiekła ciasto. She baked a cake. Jest to zdanie twierdzące. I teraz do tego inwersja w past simple. Czy ona upiekła ciasto? Did she bake a cake? Jest to zwykłe pytanie po inwersji czasownika posiłkowego did w past simple. Jeśli nie wiesz, skąd wziął się tu operator did, to odsyłam cię do lekcji o czasie past simple. Link do tej lekcji znajdziesz w opisie.
On mi pożyczy swój samochód. He will lend me his car. Jest to zdanie twierdzące. Czy on pożyczy mi swój samochód? Robimy inwersję. He zamieniamy z will. Will he lend me his car? Zatem jest to zwykłe pytanie po inwersji czasownika modalnego will, future simple. I aby stworzyć pytanie o dopełnienie, musimy teraz przed czasownikiem po inwersji dodać odpowiednie słowo pytające i stworzyć tak zwane WH question, czyli pytanie otwarte. WH questions to są takie proste pytania jak what, who, how i tym podobne. Czyli słówko pytające, czyli WH question, plus czasownik, inaczej operator, plus podmiot, plus czasownik główny w zdaniu. Co ona upiekła? What did she bake? What did she bake? Ona upiekła ciasto. She baked a cake. Jest to zdanie twierdzące. Czy ona upiekła ciasto? Did she bake a cake? Jest to zwykła inwersja. I teraz mamy właśnie pytanie o dopełnienie. Co ona upiekła? What did she bake? Upiekła ciasto. Odpowiedź. She baked a cake. Cake to nasze dopełnienie, o które pytaliśmy. A teraz wróćmy do naszego wcześniejszego zdania. On jest nauczycielem. He is a teacher. Jest to zdanie twierdzące. Czy on jest nauczycielem? Is he a teacher? Jest to pytanie ogólne, po inwersji. I to jeszcze nie jest pytanie o dopełnienie. Na razie sama inwersja. I teraz pytanie o dopełnienie dla tego przykładu brzmiałoby tak. Chcemy zapytać nie kto jest nauczycielem, bo to byłoby pytanie o podmiot, who is a teacher, tylko kim on jest. Czyli pytamy o to, czym lub kim on jest, czym się zajmuje na przykład. Kim on jest? What is he? Jest to teraz pytanie już o dopełnienie. What is he? I odpowiadamy, on jest nauczycielem. He is a teacher. What is he? He is a teacher. Zatem weźmy pod lupę jakieś inne zdanie, na przykład w czasie present perfect, i stwórzmy do niego pytania o podmiot i dopełnienie. Takie zdanie twierdzące. Tomek naprawił zlew. Tom has fixed the sink. Zatem pytanie o podmiot. Kto coś zrobił? Kto naprawił zlew? Who has fixed the sink? Tom has fixed the sink. Tomek naprawił zlew. Tom has fixed the sink. Who has fixed the sink? Tom has fixed the sink. A teraz pytanie o dopełnienie. Co zostało zrobione lub co naprawił? Co naprawił Tomek? What has Tom fixed? Jest to pytanie o dopełnienie. He has fixed the sink. On naprawił zlew.
Podsumowanie. Podmiot, czyli subject, jest nadrzędnym elementem zdania. To osoba, zwierzę, rzecz lub zjawisko, które wykonuje czynność wyrażoną przez czasownik. A dopełnienie, czyli object, to osoba lub rzecz, na którą oddziałuje czasownik. Tomek je lub jada jabłka. Tom eats apples, czyli Tom to podmiot, a apples to dopełnienie. W pytaniu o podmiot who lub what to sprawca. Tworząc ten rodzaj pytań, nie stosujemy inwersji, to znaczy szyku przestawnego z wykorzystaniem słówka pomocniczego, tak zwanego operatora, np. do, does, did i tym podobne. Czyli w pytaniach o podmiot nie ma operatora. A w pytaniu o dopełnienie pytamy o odbiorcę, czyli o to, na co lub na kogo skierowana jest czynność. Tutaj musimy zastosować inwersję z operatorem np. do, does, did, will i tak dalej. Czyli w tych pytaniach o dopełnienie musi być operator. Podsumowując, w zdaniu Jan poszedł do domu piechotą, podmiotem jest kto lub co, będzie bez wątpienia Jan. Pytanie o podmiot będzie więc brzmiało: kto poszedł do domu? A odpowiedź to Jan. Zatem, kto poszedł do domu? Who went home? Jan poszedł do domu. John went home. Pozostałe z możliwych w tym zdaniu pytań to: gdzie poszedł Jan? Where did John go? Co zrobił Jan? What did John do? Lub jak Jan poszedł do domu? How did John go home? Są to pytania o dopełnienie. Pytamy o inne elementy zdania. Co, gdzie, jak, kiedy. Jak widać, w każdym z powyższych pytań stosujemy operator w postaci czasownika to do. W tym przypadku jest on obecny we wszystkich pytaniach, właśnie za wyjątkiem pytań o podmiot. Who went home? Pytanie o podmiot, czyli pytamy o sprawcę czynności, o to, kto coś zrobił. Nie dodajmy operatora w pytaniu. Kto cię spotkał? Who met you? A pytanie o dopełnienie? Pytamy o odbiorcę czynności, o to, kogo lub co dotyczy akcja. Wtedy musi być operator w pytaniu. Kogo spotkałeś? Who did you meet? Who did you meet? A teraz na koniec jeszcze 5 pułapek, w które wpadają nawet średnio zaawansowani. Najczęstsze błędy. Po pierwsze, dodawanie operatora w pytaniu o podmiot. Czyli who loves Jennifer jest poprawne, a niepoprawne zdanie byłoby na przykład who does love Jennifer? Takie zdanie jest niepoprawne. Powinno być w pytaniu o podmiot who loves Jennifer? Pułapka numer 2. Zły szyk w pytaniu o dopełnienie. Who does Kevin love? Kogo kocha Kevin? A nie who Kevin loves. Takie pytanie jest niepoprawne. W pytaniu o dopełnienie musi być operator. Who does Kevin love?
W czasach present simple oraz past simple pytania tworzone przez inwersję wykorzystują czasownik posiłkowy do, does w present simple i did w past simple. Jednak w pytaniach o podmiot do, does i did nie jest używane. Czyli pytając na przykład przez inwersję, gdzie ona pracuje? Where does she work? Jest ok. Natomiast w pytaniu o podmiot who works here? Nie dodajemy operatora does, do czy did. Dlatego zdanie who does work here jest niepoprawne. Pułapka numer 3. Zapominanie o odmianie czasownika przy podmiocie. Kto kocha Jennifer? Who loves Jennifer? Takie zdanie jest poprawne. I błędem byłoby powiedzieć who love Jennifer bez tego s. Musimy je dodać w pytaniu o podmiot. Who loves Jennifer? Pułapka numer 4. Mieszanie czasów, na przykład w pytaniu o podmiot. Who loved Jennifer? Kto kochał Jennifer? A nie jakieś who did loves Jennifer. Nie, że jest did, to jeszcze jest s. Takie zdanie jest w ogóle niepoprawne. Zatem musimy pamiętać, aby w odpowiednim czasie zastosować odpowiedni czasownik. Who loved Jennifer, jeżeli mówimy o przeszłości, a kto kocha Jennifer, mówimy who loves Jennifer. I na koniec piąta, ostatnia pułapka to mylone who i whom. Rzadziej w mówionym angielskim, ale warto to wiedzieć. Who stosujemy z podmiotem. Kto do ciebie zadzwonił? Who called you? Who called you? A whom tylko z dopełnieniem. Do kogo zadzwoniłeś? Whom did you call? Whom did you call? Zatem whom nigdy nie użyjesz pytania o podmiot, bo whom zawsze odnosi się do dopełnienia, czyli kogo lub komu. Zatem who w pytaniach o podmiot, kto coś zrobił, who called you, kto do ciebie zadzwonił, a whom w pytaniach o dopełnienie, czyli kogo lub komu dotyczy czynność. Whom did you call? Do kogo zadzwoniłeś? W codziennym angielskim zamiast whom większość osób użyje who. Na przykład who did you call? I to też będzie poprawne, ale mniej formalne.
A jeżeli chciałbyś kontynuować naukę języka angielskiego ze mną, to chciałem Ci pokazać mój kurs Angielski od zera do bohatera. Jest to kurs krok po kroku. Całą ofertę kursu zobaczysz na www.elanguages.pl. Link Wam zostawiam w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Na razie i cześć.